Rumiane skrzydełka w miodowej bejcy to klasyczna potrawa kuchni amerykańskiej. Mają słodko-ostry smak, chrupką skórkę. To obowiązkowe danie na każdy grill. Odcinam końcówki. Dodaję miód i pikantną przyprawę do kurczaka Knorr. Dokładnie wszystko razem mieszam. Tak przygotowane skrzydełka odstawiamy do lodówki na co najmniej 20 minut. Jako że do marynaty dodaliśmy miód, staramy się grillować na bardzo wolnym ogniu. Skrzydełka grilluję, pamiętając o tym, żeby co jakiś czas przekładać je na drugą stronę. Powinny być gotowe po 20 minutach. To bardzo prosty przepis, ale jak efektowny.